Magiczny produkt z kategorii Zero Waste. Aquafaba. To coś, z czego możecie zrobić naprawdę wiele wspaniałych rzeczy. Wegański zamiennik takich produktów jak białko jaj. Z niej przygotujecie chociażby wegański majonez, wegańskie bezy, jak i wegański sernik. Ale co ważne, możecie też wykorzystać aquafabę do produktów bardziej wytrawnych, czyli dodawać chociażby do humusów. Ja bardzo często zlewam sobie tę aquafabę, wykorzystując same strączki, niezależnie od tego, czy wcześniej były w puszce, w słoiku, czy też ugotowałem je osobiście. Ta woda z gotowania strączków, niezależnie czy to ciecierzyca, soczewica, czy inne, jest po prostu świetna. Co ważne, możesz sobie również ją poporcjować i zamrozić. Pamiętaj.